Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Przechodzimy do głównych instrumentów. Na kontraktach na S&P 500 mieliśmy dzisiaj atak na opór w postaci szczytu z poprzedniego tygodnia w okolicy około 2417. Próba przełamania tak ważnej bariery się nie udała, doszło do poważniejszego spadku. Przekroczyliśmy z kolei krótkoterminowe wsparcie w okolicy 2408. Widzimy, że potem mamy odbicie. Połowa korpusu czarnej świecy wypada. Tutaj widać, że próba przełamania tutaj tego oporu i jak również tutaj tych lokalnych dołków się nie udaje. Rynek zaczyna się cofać. Wydaje się, że w tej perspektywie krótkoterminowej możliwy jest atak na krytyczne wsparcie na poziomie 2400. To były poprzednie szczyty sprzed wielu tygodni. Patrzmy teraz na wszystko w dłuższej perspektywie. Gdyby doszło do przełamania tego bardzo ważnego wsparcia w postaci korpusu podażowej świecy, wtedy będziemy mieli silny sygnał sprzedaży. Pierwszym celem powinno być wsparcie na poziomie 2378. Po przebiciu tego wsparcia można będzie oczekiwać tego, że możemy wrócić nawet na marcowy dołek, dopiero potem w dłuższej perspektywie czekałoby nas wzrost. Teraz scenariusz optymistyczny. W mojej ocenie mniej prawdopodobny, <clears throat> ale nie można go odrzucać. Próba przełamania wsparcia na poziomie 2400 <clears throat> mówi o przełamaniu trwałym. Jak się nie uda, dojdzie do odbicia. I w efekcie potem, <clears throat> jeśli strona popytowa chce kontynuować wzrost z tutaj dołka, musi dojść do przebicia oporu na poziomie 2417, wtedy mamy otwartą drogę do dalszych wzrostów. W ramach już tutaj fali <clears throat> trzeciej. Na DAX-ie mieliśmy nieudaną próbę przełamania silnej bariery na poziomie 12685, doszło do spadku. W tej chwili jesteśmy na poziomie około 12640. Wydaje się, że w krótkim terminie <clears throat> należy spodziewać się kolejnego ruchu w dół. Moglibyśmy wrócić do wsparcia w okolicy 12580. Z kolei na polskim rynku sytuacja jest taka, że mieliśmy dzisiaj odbicie niewielkie. Prawdopodobnie jest to korekta spadków z poziomu około 2360. W dalszej perspektywie jest ryzyko powrotu na dołek majowy. Jeśli zostałby on przebity, no to wtedy może się pojawić z majowego szczytu, właściwie z kwietniowego szczytu, duża pięciofalowa struktura.
Euro-dolar. Na wykresie euro-dolara doszło do dalszych wzrostów. W dołkach, które mieliśmy wczoraj, pojawiła się trójfalowa struktura. Opór mamy w okolicy 1,1240, 1,1260. Próba przełamania tutaj tych oporów może się nie udać. I w krótkim terminie może dojść do jakiejś tutaj lokalnej korekty. Rynek powinien się zatrzymać powyżej poziomu 1,1190. W dalszej perspektywie czekają nas wzrosty i przełamanie oczywiście tutaj tych oporów otwiera drogę na silne bariery w okolicy 1,1350, 1,1450. Na wykresie dolara do złotego mamy dalsze spadki. Długoterminowe wsparcie jest w okolicy 3,65. Próba przełamania na trwałe tutaj tego ważnego wsparcia może się nie udać. W efekcie potem może dojść do jakiegoś trwalszego odbicia. Zobaczmy, co na złocie. Na złocie żeśmy wrócili w okolicy tutaj tych ostatnich lokalnych szczytów, więc wygląda na to, że korekta miała taki przebieg i po zakończeniu korekty mamy kolejną falę wzrostu. Przełamanie tutaj tych ostatnich lokalnych szczytów może doprowadzić do tego, że wracamy w długim terminie kilkutygodniowym do oporu w okolicy 1297. No i przechodzimy teraz do sytuacji na wykresie cen ropy. Na ropie doszło do sporych spadków. Przebite zostało ważne wsparcie w okolicy około 48,5 do 48,20, tutaj te dolne cienie. Jesteśmy w tej chwili na poziomie 47,75. Liczyłem tutaj na jakieś krótkoterminowe odbicie, potem spadek dopiero do poziomu 47,50. Widzimy, że kurs ropy zachowuje się znacznie słabiej, więc najprawdopodobniej tu w okolicy 47,50 zobaczymy jakąś reakcję, jakieś odbicie. No i oczywiście krytyczny opór krótkoterminowy będzie znajdować się w okolicy 48,55, bo gdybyśmy mieli mieć jakieś poważniejsze odbicie, to musielibyśmy przełamać korpusem popytowej świecy. Narysujmy sobie tutaj taki korpus. Ten ważny opór. Jeśli nie, to wtedy fala spadkowa ze szczytu, który mieliśmy na poziomie około 52, będzie dalej kontynuowana i w efekcie może się okazać, że będziemy mieli tutaj falę pierwszą, tutaj falę drugą, <clears throat> tu gdzieś trzecią, potem jakąś czwartą i potem falę piątą. Widzimy, że to porozumienie państwowe, które zostało zawarte w poprzedni czwartek, ma w sumie niewielki wpływ na to, co się dzieje generalnie rzecz biorąc na ropie. Dobrze, w takim razie to wszystko na chwilę obecną. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam jak zwykle o godzinie 18. Dzisiaj mamy szkolenie na temat wykorzystania teorii fal Elliotta w tradingu. Też szkolenie przeznaczone dla osób, które jeszcze nie miały <clears throat> styczności z tą ciekawą metodą analizowania rynku. Także zapraszam i do usłyszenia.